Młodzieży nie brakuje pomysłów na spędzenie wolnego czasu w trakcie zimowej przerwy od nauki. Grupa chłopców postanowiła zbudować tor przeszkód, doskonaląc swoje umiejętności w jeździe na bicyklu.
Przyjeżdżam często do Bytowa, aby sobie pojeździć na rowerze, jednak mamy mały problem, gdyż nie mamy gdzie jeździć. No próbujemy robić sobie sami jakieś tory, no ale liczylibyśmy także na władze naszego miasta. Liczymy po prostu, aby zbudowali nam jakiś skatepark bądź tor do dertu. No ja jeżdżę już dwa, trzy lata, niektórzy mniej.
Dwa lata, dwa i pół roku. E, no mam trochę bliżej niż kolega, <laughs> więc część, częściej jeżdżę od niego tutaj. No ale to mimo co jest y, za mało tutaj, y, co my robimy i, i myśleliśmy, żeby miasto coś y, zorganizowało, jakiś właśnie taki tor do dertu. W internecie żeśmy założyli taką petycję i dosyć ludzi dużo się podpisuje na to i nie tylko z Bytowa i wszyscy, no, z Warszawy, z całej Polski.
Z Warszawy.
Y, I no nie wiem, dosyć dużo tych osób jest, nie ma żadnej osoby, która jest przeciwko temu. Miasto by też mogło na tym zarobić, bo gdyby zrobiło jakiś dobry tor, to są też organizowane zawody, na przykład tak jak w Gdańsku czy w innych miastach, to miasto zarabia na takich zawodach. I jest dużo ludzi, jest, jest zabawa, coś się dzieje w mieście.
Każdy ma kaski, ochraniacze są i nie ma żadnego problemu na razie. I nikt z nas jeszcze nie miał jakichś większych przygód niebezpiecznych.
To nie to, co tutaj jest zbudowane, to nic nie wymyśliliśmy sami, to wszystko jest już, yy, mamy wzięte od innych ludzi, które było wybudowane w innych miastach. No dosyć dużo teraz ludzi składa rowery, jak zobaczyło. Yy, to bo tutaj w Bytowie to był dosyć nieznany sport, a jak zobaczyli, jak to wszystko wygląda, jak ich to pociąga, to składają rowery i jeżdżą. Myślę, że teraz będzie gdzieś koło dwudziestu, nawet teraz może trochę więcej, no trzydziestu ludzi.
trzydziestu, trzydziestu osób. Były plany, aby zrzeszyć się z tutejszym kołem bytowskim Baszta Bytów. Już oni byli też chętni i można było się zrzeszyć, no ale no jeszcze do tego nie doszło. Są, możemy już składać różne wnioski i ta organizacja może wystąpić. Już raz była próba, ale w końcu nie wypaliło.
Mamy na przykład jakiś dojazd, żeby pojechać gdzieś sobie sami na zawody, spróbować jacy, jacy jesteśmy, nie? Tam można się też zapoznać z innymi ludźmi, mogą przyjeżdżać do nas tutaj, do Bytowa. Tylko <laughs> przyjadą, ale po co? Na razie nie mamy nic tutaj, gdzie możemy jeździć, nie?
Sprzęt, no, waha się. Wiadomo, prosty rower do skakania można złożyć już za dwa tysiące. No ale wiadomo, od dwóch tysięcy idzie już w górę i to, nie wiem, trzydzieści tysięcy, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy nawet może taki sprzęt kupić.
To już taki powiedzmy, ale no od dwóch, trzech tysięcy można już sobie złożyć taki rower, na którym można się dosyć dobrze pobawić.
Dla wyczynowców, profesjonaliści. No ale w trzech tysiącach, każdy w dwóch tysiącach się zmieści z rowerem. I się nie, wiadomo, nie połamie się od razu. Wiadomo, najczęściej amortyzator może się wbijać, trzeba wymienić taki amortyzator dosyć często. Nie wiem, klocki hamulcowe, wiadomo, dużo się hamuje. Ścierają się też opony przy okazji hamowania.
Nie no, klocki sobie się najczęściej wymienia.
Tu widać już połamany aparat, także widać, że narażone jest ogólnie wszystko. No i są też przypadki połamań ram. I tego, ale na razie jeszcze wszyscy y, skończyli szczęśliwie nasze skoki.
<laughs> Kolega już połamał.
Ja akurat rower udało mi się od kupa, używany udało mi się kupić trzy lata temu i także niesamowitą okazję udało mi się tutaj wytrzasnąć. Także, co jeszcze w ogóle do może y, skateparków, wiesz, y, teraz jesteśmy rowerzystami, ale jest też dużo ludzi, którzy na deskorolkach jeżdżą, wiem, że jeżdżą na łyżworolkach i taki skatepark też wiązałby się z tym, że mógłby się przydać innym też ludziom i dużo większa grupa już by się z tego zrobiła.
Już no fajnie.
A czy my ćwiczymy? No tutaj jeździmy, mamy też po lasach różne hopki. Nie będziemy zdradzać gdzie, bo to <laughs> tajemnice.
No, a, a jakiś tam e-mail masz na internecie albo coś?
No, mogę podać. Bushman dwadzieścia pięć małpa W P kropka P L.
No, już dobra. Fajnie.
Cztery. Rower power!
Może w mieście należałoby wybudować tor dla uprawiających ten sport. Ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.